To może się pomodlimy przed jedzeniem. Tato, już tyle razy było mówione, żebyś nie przynosił pracy do domu. Dobra, a gdzie jest mama? Poszła na mszę. Przecież teraz w kościele mszy nie ma. U konkurencji jest. Nawet kota wzięła. Chyba na cmentarz poszła. Tato, ja chcę jechać na wakacje. Będę teraz jechał do Lichenia w delegację. Samochodem mogę cię zabrać. Licheń, ale mi atrakcje. Samochodem? O nie. Ty znowu będziesz nawracać na rondzie i zatrzymamy się na 14 stacjach. Tato, ja nie będę klękać na Orlenie. Oj, już nie przesadzaj. Z kurii do mnie dzwonili i mówili, że mam jechać na spotkanie w samym Watykanie. O nie, już ja zadzwonię do tych skóry synów i im powiem, że ja nie będę tutaj siedział i wysłuchiwał ludzi rozpaczonych, że ich ulubiony ksiądz wyjechał. Synu, podasz mi herbatę? No tak, bo tobie trzeba wszystko na tacy przynieść. Kasy potrzebuję. O, dziękuję. Na co ci pieniędzy trzeba? Na iPhone'a. To lewicowa jest firma. To Xiaomi. To zaś chińskie, a w Chinach wielu katolików nie ma. To w takim razie kup mi radio i będę Radia Maryja słuchać. Nie rozumiesz, że ja cię przed grzechem chronię. Grzech to mój dobry kolega. Wczoraj z nim w piłkę grałem. Dobrze wiesz, że ja nie o takim grzechu mówię. Ja po prostu chcę, żebyś poszedł do nieba i żeby cię pochowali na cmentarzu naszym, parafialnym, a nie jakimś tam komunalnym. Człowieku, ja mam dopiero 20 lat i jutro jeszcze nie umieram. Poza tym, co mnie to obchodzi, gdzie mnie pochowają? Ja wtedy będę już martwy. Tato, a może mi pomożesz, bo zachowujesz się jak gość niedzielny. Ja zmywać nie umiem. A jak na mszy kieliszek szorujesz, to jest czysty. Myj, myj. A, i w tą środę jest spotkanie wszystkich księży z rodzinami. Mamy nie będzie, ma zebranie w szkole. Jeny, no i co by się stało, jakby jej raz nie było? Wszyscy księża będą z żonami, córkami, synami. Mogą być nawet pasterze z bydlętami. Przecież ona jest nauczycielką. <laughs> No tak, racja. I o co chodzi z tym, że nasz wikary odprawił jakieś czary, bo wszyscy mówią, że jak mnie ostatnio nie było w niedzielę, to on miał jakieś takie płomienne kazanie. Znaczy się, sutanna mu się po prostu zapaliła. Tato, to kupisz mi ten nowy telefon? Teraz kasy nie mam, ale będzie. Po kolędzie.